Poranny gość Radia Zachód.
Marcin Sasin, witam Państwa serdecznie. W studiu poseł Prawa i Sprawiedliwości Elzbieta Płonka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Zanim o polityce, trochę historii słyszeliśmy przed wejściem na antenę. Gorzów przygotowuje się do 40. rocznicy wydarzeń sierpniowych z 1982 roku. Tymczasem dziś bardzo ważna data. Mijają 62 lata od protestu w obronie domu katolickiego w Zielonej Górze. Od właściwie 56 roku do grudnia 70 było to jedno z największych wystąpień przeciwko władzy komunistycznej i warto o tym wspomnieć.
Tak, to jest kolejna rocznica i od jakiegoś czasu pamiętamy bardziej, od kiedy odzyskaliśmy taką swobodę postępowania publicznego, czyli po 1989 roku tak naprawdę. Wracamy do bohaterstwa tamtych czasów, do odwagi ludzi tamtych czasów. I to rzeczywiście był taki czas, kiedy nawet wydawałoby się dzisiaj rzecz mało istotną, jak obrona domu katolickiego, obrona tak naprawdę to już własnej wiary, możliwości wyznawania wiary, spowodowała, że ludzie zostali bardzo pobici, bardzo pobici, pokrzywdzeni, wielu trafiło do więzienia i na długo. To są bohaterowie tamtych czasów i o takich bohaterach lokalnych musimy pamiętać, bo jak się okazuje, czasy ciągle wracają wymagające od nas odwagi w mówieniu nie, w mówieniu, w obronie wartości. Stąd te dni wydarzenia zielonogórskie są dla nas bardzo ważne, ponieważ dotyczą naszych czasów, czasów powojennych. I okazuje się, że w każdym okresie trzeba wspierać się nawzajem, aby mieć odwagę stawiać czoło temu, co może się wydarzyć.
No, patrząc na to, co dzieje się w Ukrainie, to jak najbardziej. O historii tego wydarzenia poczytacie Państwo na naszej stronie, choćby na naszej stronie w internecie. Zachęcamy. 4 czerwca, czyli w najbliższą sobotę, Konwencja Prawa i Sprawiedliwości. Tematy po części związane z funkcjonowaniem partii, to z jednej strony, ale słuchałem posłów Prawa i Sprawiedliwości, chociażby wypowiedzi dla Polskiego Radia 24. No i padło, że być może usłyszymy, że przedstawiony zostanie pomysł waloryzacji 500+. Czy takie coś jako posłowie słyszeliście?
Gdzieś tam w kuluarach się o tym 500 plus i waloryzacji mówiło. Jedni mówili, że tak, drudzy nie. Myślę, że pan prezes partii trzyma w zanadrzu rozwiązania, które będą do przedyskutowania. Jeśli rzeczywiście mają mieć wartość społeczną, to tak.
Na antenie Polskiego Radia 24 poseł Paweł Lisiecki mówił, że ta rewaloryzacja miałaby być na poziomie około 40%. Zresztą w ostatnim wywiadzie gazetowym, zdaje się, była minister Elżbieta Rafalska, dziś europoseł, mówiła, że taka waloryzacja byłaby potrzebna?
No, wygląda na to, że tak, przy dzisiejszej inflacji to 500 już zmieniło swoją wartość, obniżyło swoją wartość. Dlatego jeśli jest taka możliwość w naszym budżecie, jeśli udźwigniemy ten problem, to jak najbardziej.
Pani poseł, a bo w piątek przedłużono pierwszą tarczę antyinflacyjną, jeżeli już jesteśmy przy tym temacie, to między innymi, przypomnijmy, minimalna akcyza na paliwo, do lipca ją przedłużono, miała być do końca maja. W lipcu też skończy się ta druga tarcza. Eksperci dyskutują, czy rząd powinien przedłużać te ulgi o kolejne miesiące. Jak pani na ten problem patrzy?
To będzie zależało rzeczywiście od sytuacji bieżącej. Jestem za tym, że zapowiadał nawet Narodowy Bank Polski kolejne podwyższenie stóp. Chociaż taka ostra krytyka tego była przy powoływaniu prezesa. Ale zapowiedział, że będzie taka sytuacja.
No, Rada się zmieniła i widać, ta polityka została utrzymana podnoszenia stóp. Zobaczymy, jak będą.
To jest ratowanie się przed tą szalejącą inflacją, z którą wszystkie państwa mają do czynienia, a my szczególnie dlatego, że my jesteśmy tu też obdarowani trudnościami w związku z wojną na Ukrainie.
Tak. I ewentualne niewprowadzenie czy nieprzedłużenie tarczy, no prawda jest taka, że spowodowałoby wzrost, bardzo mocny wzrost, bo chociażby paliwa. Tutaj mamy 8% stawkę z dwudziestu kilku procent, także ta akcyza jest na minimalnym poziomie.
Jest koniecznie.
Tak.
Te zmiany są konieczne, dlatego że rząd reaguje. Widać, że pieniądz z polityką współgrają w tym trudnym okresie, który musimy ponosić ogromne koszty wydarzeń, które są, sytuacji, które są, no przede wszystkim wojna. Jesteśmy też po COVID-zie, osłabieni w gospodarce. Także to jest bardzo ważne, że rząd reaguje razem z finansami państwa na to, co się dzieje, żeby ulżyć nam wszystkim, bo jest trudno.
A propos pieniędzy, Krajowy Plan Odbudowy 2 czerwca, czyli w czwartek, do Polski ma przyjechać przewodnicząca Komisji Europejskiej, która ponoć ma ogłosić oficjalną decyzję dotyczącą Polskiego Krajowego Planu Odbudowy. Czego pani się spodziewa, że padną informacje takim, że te pieniądze jednak dotrą?
Chciałabym, żeby to była absolutnie wiarygodna zapowiedź, absolutnie wiarygodne słowa i odrzucam tutaj to, co mówią politycy opozycji, że kolejne warunki będą stawiane. Dzisiaj zresztą pan premier za chwilę o 10:00 ogłosi drugi nabór w Polskim Ładzie, a więc jeżeli premier tak postępuje, to znaczy, że ma pewne słowa, że te pieniądze będą realizowane.
Przypomnijmy, przez dłuższy czas Krajowy Plan Odbudowy Polski nie mógł uzyskać zielonego światła z Komisji ze względu na spór wokół postrzegania zasad praworządności. Ostatnio w czwartek Sejm uchwalił zainicjowaną przez prezydenta nowelizację ustawy o Sądzie Najwyższym, która likwiduje m.in.
Izbę Dyscyplinarną. Teraz ta ustawa jest w Senacie. Jaka jest jej przyszłość? Jak to będzie wyglądało w najbliższym czasie?
Trudno przewidzieć, co Senat wymyśli i jaki będzie opór. Spodziewamy się pewnego oporu, ale są pewne zapisy ustawowe, których musi dotrzymać.
Bo udało wam się porozumieć z Solidarną Polską w ramach Zjednoczonej Prawicy.
Tak. To jest kwestia porozumienia między obozem.
Czy było ciężko, czy było ciężko się porozumieć z Solidarną Polską?
No troszkę to trwało, ale to chyba nie było aż tak długo. Chyba 3 podejścia za czwartym razem nam się udało. Były negocjacje, wycofanie nawet poprawek w ostatnim czytaniu przez nasz klub. Także myślę, że to również z zachowaniem stanowiska ministra Ziobry w jakiś sposób się wiązało, żebyśmy byli razem.
A jak pani, bo po części o tym pani wspomniała, politycy PiSu komentują szeroko w mediach społecznościowych wypowiedź Rafała Trzaskowskiego, prezydenta Warszawy, wiceszef Platformy, zdaje się w Środzie Śląskiej, o ile mnie pamięć nie myli, wyraził nadzieję na to, że komisja będzie stawiała kolejne warunki Polsce, jeśli chodzi o wypłatę tych pieniędzy. Tutaj Rafał Trzaskowski wskazywał na praworządność. Jak pani komentuje te słowa?
No, o ile wiem, pan Rafał był u pani von der Leyen i rozmawiał na pewno o tym. To jest kwestia tego rodzaju, czy wiarygodna będzie Unia wobec Polski, czy wiarygodne będą wypowiedzi totalnej opozycji. Jest pewne ryzyko, że opozycja cały czas szuka argumentów, żeby nie dopuścić do realizacji planów rządu Zjednoczonej Prawicy, a tym samym czeka na to, że mogłaby objąć władzę w Polsce. No więc robi wszystko, jest totalna, jest nielojalna i można by tu różne przytoczyć, znaczy różnymi epitetami określić. Myślę, że to jest bardzo niekorzystna opozycja dla Polski od wielu, wielu lat, bo takiej jeszcze nie było.
Pani poseł, tylko z drugiej strony opozycja mówi, że Polska musi być transparentna i pokazywać się partnerom zachodnim jako państwo praworządne i tutaj po zmianach w sądownictwie opozycja uważa, że Polska nie jest praworządnym państwem.
Ale my jesteśmy państwem. Jesteśmy. Opozycja uważa, że praworządną jest ona tylko, ponieważ ona ma prawo decydować o tym, jak będą wyglądały sądy, jakie reformy w Polsce. To jest nieprawda. Większość Polaków uważa, że tak jak teraz są prowadzone zmiany, są korzystne. Oczywiście, że jeszcze daleko do pełnej reformy sądownictwa, które będzie przyjazne obywatelowi, bo to są rzeczy bardzo ważne na dole, ale już bardzo wiele zostało zrobione, co pokazał pan minister Ziobro przy okazji obrony swojego planu pracy.
Na koniec, bo to jest również ważna sprawa dotycząca naszego bezpieczeństwa, bo portal Polska Times podał, powołując się na źródła rządowe, że obecność wojsk amerykańskich ma już nie być rotacyjna, a stała. Taka pewna informacja ma się pojawić po czerwcowym szczycie NATO, ale chodzi o to, żeby w Polsce były stałe bazy wojsk amerykańskich. No to zwiększy nasze bezpieczeństwo.
Oczywiście dla nas to jest bardzo ważne i myślę, że dla całej Europy jest bardzo ważne, chociaż nie wszyscy w Europie doceniają wartość wojsk amerykańskich, wojsk NATO, ale dla nas to będzie bezpieczeństwo większe niż obecnie, kiedy to jest w rotacji, a tak będziemy mieć stałą bazę i będziemy wiedzieć, że są w każdej chwili są. Są wojska amerykańskie.
Około 10,5 tysiąca wojsk amerykańskich.
To jest dla Polski bardzo potrzebne, ponieważ my jesteśmy rzeczywiście w sytuacji zagrożenia ze strony Federacji Rosyjskiej, tak jak to wygląda dzisiaj.
Pomoc Ukrainie, bo dzisiaj w Brukseli szczyt dwudniowy Rady Europejskiej. Padła informacja, że premier już jest na miejscu. Tam są dyskusje na temat kolejnych sankcji, ale zgody brak, jeśli chodzi na przykład o import ropy. Co to mówi o wspólnocie?
No to mówi, że wspólnota jest taka, jaka jest. Czy można zawsze na nią liczyć? Tu jest pytanie. Moglibyśmy tu rozważać, czy Wielka Brytania widziała to. Czy widziała tą słabość wewnętrzną Unii Europejskiej, jeśli chodzi o wspólne interesy.
No bo dzisiaj Wielka Brytania poza wspólnotą, a pomaga
A pomaga Ukrainie, więc
wojskowo bardzo mocno i od początku.
tak, to może spowodować w przyszłości rozważanie, z kim jest po drodze, jakim państwom po drodze jest na przyszłość. Myślę, że przebudowuje się w tej chwili, przebudowują się pewne racje polityczne w Europie po II wojnie światowej, po tych prawie 80 latach okazało się, że nie ma bezpieczeństwa ze strony tych, którzy mieli to zapewnić. Na pewno możemy liczyć na Stany Zjednoczone. Cieszymy się z tego, że jesteśmy we współpracy z Wielką Brytanią i z kilkoma państwami mniejszymi we wschodniej Europie. To może spowodować budowanie innych sojuszy wewnątrz Unii Europejskiej, co wzmocniłoby samą Unię, która, jak widać, jest trochę nieporadna w wielu sprawach, <laughs> można tak delikatnie powiedzieć. COVID też to pokazał, a obronność zwłaszcza. No jaką armię ma Unia Europejska? Wspólnej armii nie ma, więc to już jest duży minus. Jeżeli miałaby się bronić, ona jest otwarta. Natomiast korzystanie z tych źródeł energii ze wschodu, uzależnienie od Rosji jest fatalne.
Zobaczymy, jak będzie. Czekamy na decyzję szczytu. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Elzbieta Płonka. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.